Dobra, odpalamy Zontesa. Co jest ciekawe, to tu jest... Chińczycy wymyślili, że tu jest zaślepka i tu jest D B killer malutki, się go wykręca i proszę jak chodzi. Silnik. To też jest bardzo ciekawe dla użytkowników trzycylindrowców, że tu żadnego napinacza nie słychać. Nic, kompletnie. No. Fajny motocykl.
To jest motocykl, który jest cały skonstruowany.
Trochę taki dziwny z przodu, ale za te pieniądze trzydzieści osiem tysięcy, no sorry.
Ale chodzi o to, że... Nie?
Ty, no, no weź kurde Krzysiu tej.
A czekaj, no to...
No, no zobacz, jaka
Ale bardzo proszę.
Lepiej.
jest rejestracja tam na tym samochodzie, trzeba przeczytać. Kto siedzi w środku i co robi. Kurde no.
Mirek faktury pisze. <laughs>
Czekaj, to tu masz ten menu.
To, to powiem tak, że to yy, i tak, to jest takie duże, ale w sumie to jak teraz tu siedzę,
Trochę badziew, nie?
Ale ogarnie.
jak teraz tu siedzę, to
No ale masz w nowych, w nowych M T K jaki badziew zrobili, nie? Że dotykasz, kurde, kierunkowskaz włączasz, wiesz.
no i to, i to jest. To są jedyne w zasadzie widoczne rzeczy, które tak na pierwszy rzut oka coś, no, a tak to...
Dla mnie to było śmieszne właśnie, nie?
Ty, ale dwadzieścia jeden, Krzysiu, a weź na, nagraj jak dwadzieścia jeden cali, jak siedzi metr siedemdziesiąt.
Zobacz, Stachu, teraz masz ten.
Metr siedemdziesiąt.
Proszę, jaki duży człowiek na małym motocyklu.
Taki urosłem, na Zontesie urosłem w końcu.
<laughs> Dokładnie.
Ja myślę, że w Alpach Piniu tam dasz radę tym.